Swoich poprzednich.
Niektórzy, no jak zrobisz zdjęcie tam, kwestia zdjęcia, no.
Kwestia dobrego zdjęcia, o to chodzi.
Dokładnie tak.
Ale zobacz, samoparkujący, kamera na kłach już. 20 rok. 130 mocy.
Morgen.
Czerwiec. Czerwiec 20 rok. Odpalimy chociaż ciekawości? No się nie ma co krzywić. Nie ma dziury w fotelu. Gdzie ta kamera?
Pełgeł.
Jest PUG, jest kamera.
A to 60 czy
Na dwóch rurkach, on taki GT-line'owy trochę. Powiem ci, interesująca sztuka. Otwarty? A, to tu nie kradną. Bez ramek one są, nie wiedziałem.
Tak.
O ty cholerka. Siadaj wygodnie, rozgość się, bo tu jest przyjemnie.
Tam z przodu masz V90.
Ja idę po klucze.
C4. Czarne. Kombi.
Martwe pole w lusterkach, asystent pasa ruchu. Idę po klucz.
K60.
Uważam, że powinieneś go odpalić. Czysto, nie?
Czysto.
No właśnie.
Oni tego nie podają, nie? W ogóle. Tutaj.
Trzeba pójść zaprzyjaźnić się z panem Malikiem, wtedy ci cenę poda.
A, czyli pytanie, jaki ma dzień.
Idziemy, bo rzutem na taśmę. Bateria podobno słaba w pilocie. Tak znów se planie, bo bryle w zębach. Klapa z guzika? Guziczek?
Nie, nie ma.
Co pan powiesz? Odpalmy dziadygę. Chyba pierwszy porząd, który nie jest pęknięty na... Auć, auć, auć! Na boczku. Uwaga.
No, przodu zaraz widać, nie?
Nie ma klucza. Mówi, że bateria w kluczach słaba. A. Słaba, nie. Tu gdzieś to się przykłada zawsze tej kolumny kierownicy. Dzień dobry. Nicy, ale... Bitte, boss.
Nee, bleib, bleib, bleib. War die Batterie.
A, i rechte Seite.
Ja.
Do lewej trzeba przyłożyć.
Genau hier.
W BMW i w mein Auto jest rechte Seite.
Ja, linke Seite.
Nochmal.
Jetzt.
Was Batterie diese tauschen.
Hop, hop, hop.
Jetzt?
A jest good.
Ja.
Perfekt, danke.
Batterie muss tauschen extra. Ja,
Baterie słabe.
ja, kannst du fahren, Probe machen, egal.
U mnie się BMC przykłada z prawej strony, a u chłopaków z lewej. Ja się spociłem. No w środku jest zupełnie inaczej niż typu Passat. 14 300 euro wywoławcza chyba za 20 rok. 14 to kamera, tu kamera. 14 300 wywoławcza. Już tam on tak rzędzi, a tam jakiś Polo podjechało. Jest tu bardzo przyjemnie w tym aucie. Co tu się w ogóle dzieje? 20 rok, przebieg taki, ok. Siadaj wrzut wsteczny, zobaczymy, czy kamera działa. Będzie jakieś porównanie do innych samochodów, jeżeli tego nawet nie weźmiesz. Gdzie tu jest jakiś schowek? A tu jest. No, tu jest panie kwitów. Kwitów jak... Plum, coś plum? A, że kluczyk. No, bateria faktycznie.
Mhm.
20 rok.
Kurde, trochę mnie ta szyba przeraża.
A że pęknięta, tak?
No, że pęknięta.
A to, że 14 300 cię nie cieszy? Za 20 rok?
No cieszy, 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 Krzysztof.
No to się martwisz jakąś szybą. Jeszcze byś na szybę ubili grosza, mam nadzieję.
Musiałbym ją pierw zrobić, nie? Bo to na przeglądu nie załatwię, nie?
Zależy u kogo.
No.
Jak coś, to dzwoni.
Mm.
Zobaczmy na serwisy, bo to jest zawsze interesujące dla mnie. 22 rok. Kolejna fakturka jakaś. Tutaj takie różne sztuczki. 23 rok na 110 tysięcy. 24 rok 149 400. Teraz mamy ile?
170.
Szybę zmienić, olej zmienić, pieniądz utargować. No jest czarny przede wszystkim, skubany. Tu jeszcze jakieś instrukcje, jeszcze jakieś kwity. Co tu chłopcy mają faktur? Jest to wszystko takie nowoczesne, że hej, nie?
Mhm. Ładnie się prezentuje właśnie w środku, nie?
Oto właśnie, że jest zgrabniacha, jest designerski. Co tu się dzieje? Wi-Fi, hi-fi, sri-fi. Psyknij wstecznego.
Jak to jest? Bo ja jeszcze nie jeździłem automatem.
Co ty mówisz?
No.
R jak rakieta.
Tak?
Może być, Krzysztof, no.
Dobra. Manualną, że się tu jest drive do przodu.
A tu się ten, nie?
Tak jak chcesz zmienić bieg, to naciskasz ten boczny pstyczek i albo R jak rakieta.
No.
Wtedy masz wsteczniaka.
Mhm.
Albo D musi być na drive.
B. A N jest neutralny, nie?
N jest neutralny, który się praktycznie nie używa. Żeby go przyparkować, dajesz pana parkinga kciukiem, paluchem.
Od razu. Mhm.
No i tyle. Wirtualny.
Przejdziemy jeszcze, zobaczymy.
Przejdziemy, przejdziemy, pewnie, że tak.
Kurde, ta szyba, wiesz, chodzi o to, że teraz, wiesz, no przywiozę go i muszę jechać gdzieś szybę załatwiać, nie?
Łopatki. I to jest największy problem dla Ciebie przy tym aucie?
Tak, tak, naprawdę, no.
Co Ty powiesz? To przywieź mi go pod dom, ja Ci tą szybę zmienię.
No.
Dasz mi za to 500 zł, za moją usługę.
Mhm.
Żartuję oczywiście, przecież to jest żadna, żadna rzecz. Auto Jan, czy każdy lakiernik blacharz szybę zmieni?
No. Ile taka szyba?
Do mojego Audi 15 rok może kosztować 1500 do 2000.
Mm.
Mamy Google Internet? No to patrzymy, ile szyba, robimy pętelkę, jeszcze obskakujemy wokół.
Mamy, no.
Jeżeli auto jest z serwisami 20 rok, a nie jakiś 17 czy 18. Decyzja oczywiście jest twoja. Należy do ciebie, ale <laughs> szyba Peugeot 500, 508. One mogą i po tysiaku być. To jest kwestia pana Lika, żeby go za barchatki dobrze wziąć i go tu odpowiednio postawić na ziemi. Basy, panie, różne takie.
Tylko że tu wchodzi tak, tutaj musimy dać 2000,
18 na przykład.
2020.
Może być 20.
No.
Nie jest podgrzewana. Tu są ustawienia. Plum, plum, plum.
Kurwa.
Do mojej BM-ki kosztuje 8 w serwisie z montażem, a ja za 1200 kupiłem plus montaż chyba 350 zł mi wziął mój lakiernik.
Mhm.
A tu 799 wysyłka. No i masz jasność sytuacji. Całkiem przyjemne auto. Ze wspomaganiem nawet, zobacz.
Mm.
Ha! I te kierownice mają bardzo świetne, nie?
Fajne mają, no.
Kształcik.
Przejdziemy jeszcze? Przyjdziemy, zobaczymy, nie?
Przejdźmy, oczywiście, przejdźmy. Znasz cenę szyby.
Gasimy go. No.
Zapytamy majstra, ile ostateczna cena, zaraz przedni, lewy przedni. Do góry jeszcze raz.
A, w drugą stronę, no.
Co ty mówisz?
Nie, no patrz, nie idzie do góry.
Dobra. Ma działać. No dawaj w dół.
Może jakaś podwójna blokada jest. Dziwne rzeczy się potem dzieją. Opa, wyłącz dziadygę. Zapytamy.
Jak to go gasimy?
Start stopem, tak. Start stopem naciśnij. Daj nogę na hamulec.
Jest na hamulcu. Chyba co nie gasi.
Może przez te klucze, wiesz, że są bezbateriowe.
Czekaj.
Zabierzemy klucze, sam zdechnie. Tam jest, o, prostokącik, gdzie przyłożyłeś, super. No i o to chodzi w życiu. Szanowni Państwo, bardzo mocno polecam sprawdzanie kupowanych, używanych samochodów w systemie Carvertical. Wiem z doświadczenia, co mówię, bo często, a przykładów jest na to sporo, ludzie sprawdzają z ciekawości swojej zwykłej ten raport dopiero po zakupie, a zobaczmy, co tam się wydarzyło i wtedy jest dopiero płacz i zgrzytanie zębów. Warto sprawdzić przed zakupem, przed wręczeniem gotówki sprzedawcy. Pozdrawiam serdecznie, pan Romek. Czołem, cześć, pozdro 600.